Bartosz Wysoczański, mieszkaniec Dąbrowy, w bardzo artystycznym domu. Mamy tutaj z tyłu tego dowody, cała ściana, całe, całe wnętrze jest w ogóle pełne obrazów i w tym otoczeniu doktor rehabilitacji, znaczy doktor to się nazywa nauk, nauk o kulturze fizycznej, ale specjalizujący się w rehabilitacji, prawda?
Nauk o kulturze fizycznej. Tak. Tak jest, po Wydziale Rehabilitacji.
I jednocześnie osoba, która ma duże doświadczenie w organizowaniu różnych przedsięwzięć, różnych sportowych i, i nie tylko sportowych wydarzeń. I chcemy porozmawiać dzisiaj tutaj o sprawach, no właśnie wydarzeń, które w gminie Łomianki się odbywają. Po pierwsze pytanie więc, czy to ma sens? Czy to ma sens, żeby za publiczne pieniądze finansować różnego rodzaju wydarzenia sportowe, kulturalne?
To uproszczając, żeby nie przedłużać, tak. A jakbym <laughs> już miał bardziej rozwinąć, te pieniądze, które są przeznaczane na wydarzenia, czy to kulturalne, czy sportowe, są pieniędzmi zainwestowanymi tak naprawdę. I inwestujemy nie tylko my jako gmina, ale tak naprawdę, patrząc szerzej, inwestuje w zasadzie cały świat. I to nie chodzi tylko o to, żeby pokazać się, jacy jesteśmy dobrzy w stosunku do innych, ale żeby po pierwsze spędzić czas w nieco inaczej niż chodząc po, po centrach handlowych. Poza tym ukulturalnianie się, i to niezależnie od tego, czy fizyczne, czy bardziej takie duchowe, czy, czy nawet społeczne, no już wiele badań pokazywało, że, że jest po prostu potrzebne. Nam jako, jako ludziom jesteśmy mimo wszystko, mimo wszystko e, istotami stadnymi i potrzebujemy wychodzić do ludzi. Jesteśmy społecznym, społeczną istotą i spotykanie się, e, gromadzenie się jest, jest po prostu w naszej naturze. A to, że przy okazji jeszcze pogłębiamy swoją wiedzę, pogłębiamy czy poszerzamy swoje horyzonty, no to wychodzi nam tylko, tylko na, na dobre. Jest to, jest to sposób uczenia się. Taki bezproblemowy, dosyć delikatny, miękki.
Okej, skoro ustaliliśmy, że ma to sens, jak rozumiem, tak, tak wynika z tej odpowiedzi, że mimo tego, że jakby to, to, to nie jest inwestycja, to nie jest beton, asfalt ani nic takiego, to jednak to ma sens, bo, bo ludziom jest to po prostu potrzebne, jak rozumiem.
Jest to potrzebne. A jeszcze wracając, przepraszam, że, że ci przerwę, wracając do pytania, czy za publiczne pieniądze.
Mhm.
No to są nasze pieniądze. To są nasze pieniądze, które my w tym momencie, dając do gminy, inwestujemy tak naprawdę w siebie. I gmina powinna właśnie inwestować pieniądze w mieszkańców, w swój rozwój jak najbardziej, w e, naprawę tego, co gdzieś tam się uszkodziło, popsuło, jak najbardziej, czyli na utrzymanie swojego aktualnego stanu, ale też właśnie inwestycja, inwestycja w mieszkańców, poprawianie dobrostanu mieszkańców, bo to, bo to o to chodzi. Kulturę, kulturalne wydarzenia poprawiają dobrostan mieszkańców i to jest, kiedyś były zakładane ogródki jordanowskie, dosyć powszechnie. Potem od tego troszkę odeszliśmy niestety, jak się okazuje, i pojawiła się wszechobecna betonoza. Od tego się już troszeczkę odchodzi, więc może warto wrócić do tych dobrych wzorców i właśnie skupić się na sobie, na mieszkańcach, na, na naszych ludziach, na, na nas samych. No jest to egoistyczne może trochę spojrzenie, ale no właśnie, jeszcze raz powtarzam, to jest inwestycja.
Skoro wiemy, że to jest potrzebne, że trzeba to robić, to jest trudniejsze pytanie, mianowicie jak spowodować, żeby zrobić to jak najefektywniej. Znaczy, budżet gminy jest niestety jest, jest duży, bo to jest ponad dwieście milionów złotych, ale ciągle tych potrzeb jest dużo więcej niż możliwości ich zaspokojenia. Więc trzeba pomyśleć nad tym, jak najefektywniej osiągnąć to, o czym mówiłeś. Mamy w, w Łomiankach wyspecjalizowane organizacje, podmioty. Co byś powiedział o efektywności, o, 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 o tym, jak to najefektywniej robić?
No i, i tu jest, tu jest zawsze problem. No wiadomo, że budżet nie jest z gumy, <clears throat> więc raczej byśmy próbowali zawężać go niż, niż jakoś rozszerzać. Ale y, też <clears throat> właśnie te, y, te wspomniane podmioty. Mamy specjalistów. Mamy tutaj u nas, <clears throat> przepraszam, mamy tutaj u nas specjalistów od organizowania imprez, od y, tworzenia wydarzeń, y, mnożenie dodatkowych bytów, które to, y, które tylko generują koszty i y, też są odpowiedzialne za, za to wydarzenie, jest troszkę bezsensowne. Tak jak mamy duże, duży gmach I C D S-u, który jest, był zbudowany kiedyś, czy ma jakieś mankamenty? Pewnie ma. Czy daje coś mieszkańcom? Oczywiście, że tak. I to należałoby, na przykład I C D S jest takim po prostu bardziej sztandarowym tworem, to należałoby wykorzystać. On ma swoją dyrekcję, ma u siebie ludzi odpowiedzialnych za prowadzenie pewnych czynności, za prowadzenie wydarzeń i opiekę właśnie nad I C D S-em. <clears throat> Są, jest Centrum Kultury, są też, o czym moim zdaniem trochę zapomniano ostatnio, inicjatywy oddolne, których jest bardzo dużo.
I to nie myślę też o fundacjach takich, takich zewnętrznych, lekko związanych z gminą, które piszą odpowiednie projekty i od gminy biorą pieniądze, żeby je potem na mieszkańców wydać, co jest super moim zdaniem. Moim zdaniem należy je też wspierać i pomagać im, uzyskując dodatkowe środki, na przykład z Unii Europejskiej, ponieważ jest to możliwe, te pieniądze są do wzięcia, ale takie małe inicjatywy osiedlowe nawet. Mieszkańcy mają dużo pomysłów. Zbierają się, chcą coś robić, chcą ćwiczyć. Ja prowadziłem grupę mm, taką gimnastyczno-rehabilitacyjną. Mieliśmy problem, żeby znaleźć salę, żeby ta sala była ciepła, żeby była wystarczająco duża, żeby nas wszystkich pomieścić. I na to się okazuje, pieniędzy nie ma, a koszta to są wręcz minimalne. Natomiast to, co można wykorzystać, wyciągnąć z tego, no, zwróciłoby się w dwójnasób.
Jak rozumiem, mówisz o, o takim trochę większym sprofesjonalizowaniu organizacji te, te, tych wszystkich przedsięwzięć, bo mówisz o I C D S-ie, czyli Centrum Sportu, które właściwie powinno zarządzać wszystkimi sportowymi wydarzeniami, o Centrum Kultury, które jest wyspecjalizowane w tym obszarze i też wystarczyło, żeby zajęło się tymi wydarzeniami kulturalnymi.
Byłoby dobrze.
Natomiast rola komórki, która się zajmuje promocją w Urzędzie Miejskim, jest tutaj, jak rozumiem, dyskusyjna, bo
Moim zdaniem wręcz w pewnych dziedzinach niepotrzebna, bo potrzebna jest kontrola, kontrola finansowa, rozdysponowania środków, sprawdzenia, jakiś taki nadzorczy, nadzorcze ciało, tak, ale organizacja już myślę, że niekoniecznie. Skoro mamy do tego wyspecjalizowane instytucje, ludzi, ludzi po odpowiednich wykształceniach, kultura związanych z kulturą, związanych ze sportem, to, to tak jak powiedziałem na początku, mnożenie bytów w tym momencie no, wydaje się, wydaje się niepotrzebne. Podając przykład uczelni, na której pracuję, tutaj po sąsiedzku warszawskiego A W F-u, kiedy organizujemy jakieś imprezy, duże imprezy, duże zgromadzenia na konferencje naukowe, takie ogólnopolskie, wręcz czasami, czasami światowe, my nie mamy osobnej komórki, która jest za to odpowiedzialna. Mamy ludzi, którzy będą odpowiedzialni za dane wydarzenie, są specjalistami w swoich dziedzinach i przy współpracy z komórką nadrzędną decydującą o finansach czy o umowach, to wszystko jest razem spinane i to całkiem dobrze działa, całkiem dobrze prosperuje. Przy okazji wtedy uczelnia jest w stanie zaoszczędzić jakieś środki, no żeby na przykład dane wydarzenie wyszło jeszcze lepiej.
Bardzo ważną rzecz podkreśliłeś o roli organizacji pozarządowych, fundacji, stowarzyszeń, które rzeczywiście mogą ten obraz różnych wydarzeń i atrakcji i sposobu spędzania wolnego czasu przez mieszkańców bardzo wzbogacić. To, to ma miejsce oczywiście teraz w gminie, ale wydaje mi się, że, że, że warto, żebyśmy to podkreślili, żeby to miało jeszcze więcej miejsca w naszych, w naszych działaniach.
Mają pomysły, tak, mają pomysły, mają mnóstwo pomysłów. Ja im naprawdę trzymam za nich <laughs> kciuki, bo widząc, jakie są reklamy, jak, jak to często cieszy się niesamowitym wzięciem, to zdecydowanie jest to potrzebne, ale tutaj jeszcze niestety jest jedno ale. Tego jest za mało i to nie chodzi o same, same te organizacje, bo ich jest sporo, one się tworzą, mają, mają swoje, swoje sposoby działania, ale problem jest z dostępnością mieszkańców do tych rodzajów, tych wydarzeń, które te organizacje tworzą. Bo problem jest czasami z komunikacją, z dotarciem na miejsce danego wydarzenia. I znowu przypominając, jak prowadziliśmy zajęcia dla łomiankowskich seniorów, niektórzy rezygnowali z tego, po prostu nie mieli się jak dostać. Hmm. Też dlatego, że musieli przez większość łomianek się przetransportować i jak gdyby transport jest osobną kwestią, ale to pokazuje, że oni nie mieli alternatywy, że było tylko jedno wydarzenie danego typu gdzieś w jakiejś części Łomianek, w drugiej części nie było, bo nie było miejsca, nie było zaplecza lub nie było osoby, która mogłaby to organizować i spiąć.
Słusznie, rozmowa o układzie komunikacyjnym, sposobie poruszania się i możliwościach docierania to jest temat na całkiem oddzielną osobę.
To jest osobna dyskusja. Tak, jak, tak, jak najbardziej.
Bardzo dziękuję za Twój wkład.
Dziękuję, dziękuję.
Mam nadzieję, że posłuży to do tego, żeby Łomianki się zmieniały na lepsze.
Tak czy inaczej, głosujmy, głosujmy wszyscy, wybierzmy tak, żeby było nam lepiej.